No cześć aniołki, tutaj Lucjana Skyborn. Ja się zdecydowałam jednak zrobić taki mały film ze zbieraniem gwiazdek w tym dzikim lesie. Ja już mam je w tym dzikim lesie zebrane, te gwiazdki, ale po prostu stwierdziłam, pokażę Wam miejsca, gdzie są te gwiazdki dla osób, które jeszcze tego nie wiedzą. Także pojedziemy, pokażę Wam do tych miejsc, do tych 6 miejsc i powiem jakby co trzeba zrobić, żeby tam je zdobyć. I w ogóle przy okazji też chciałam powiedzieć, że ja teraz bardzo dużo tam filmów wrzucam i tak dalej. I teraz następne będą filmy. Następny film to wrzucę, będą te wspomnienia CATHERENE, ten końcowy z tych zadań. Film i potem następne to już będą w ogóle, ponieważ w środę następną i w marcu później też są dwie bardzo duże aktualizacje. Jedna będzie dość teraz taka ważna, ponieważ będzie dodany jakby druga część do Dzikiego Lasu. Także o nim, także z nim chyba to, i to będzie dość duża aktualizacja, będą bardzo wiele różnych rzeczy. Z tego co wiem i zresztą na moim kanale tam możecie tam spoilery niektóre też zobaczyć. W każdym razie, także myślę, że będą z dwa filmy pewnie z tej środy, bo nie sądzę, żebym wszystko mogła do jednego wrzucić, bo to będzie za dużo, że tak powiem. A drugie to będzie kolejny film to będzie, znaczy kolejny pewnie wcześniej tam będzie jakiś film, ale też w marcu też na pewno będzie z dwa filmy, myślę, że będą dotyczyły tych nowych koni magicznych, bo one są przepiękne. I przy okazji mogę Wam zdradzić tajemnicę, że <laughs> znaczy może nie taką tajemnicę, bo już niektórzy widzieli, że będzie nowa funkcja, jeśli chodzi o konie magiczne, czyli już nie będzie tak, że tam w mieście, no to konie są w takiej zwykłej postaci, a na terenach zielonych w magicznej postaci. Teraz będzie to po prostu wszystko, sami będziemy mogli zdecydować, gdzie chcemy, w jakiej postaci, żeby nasz koń był. Także sami będziemy sobie to regulowali, także jest bardzo fajne. Po prostu będzie nowy dodany przycisk, że po prostu będzie można sobie te magicznaki zmieniać, te płaszcze tych magicznych koni. Także i to będzie w marcu, a jeszcze tam wcześniej po tych całych, tym dzikim lesie, tym nowej części, to Wam taki walnę też <laughs> krótki filmik na temat, po prostu, bo mam już mniej więcej taką koncepcję, że tak powiem, jakie filmy po prostu robić tutaj. Takie, będzie kilka takich serii, które będę tutaj robiła, ale to wam później o tym powiem. Dobra, dobra. Także tradycyjnie my się widzimy już, czyli my się widzimy przy tam pierwszym miejscu, gdzie są te gwiazdki. Od razu wam mówię, nie wiem gdzie tam, gdzie jest jedynka, gdzie jest dwójka, nie będę wam mówiła współrzędnych, tylko po prostu pokażę po prostu no, miejsce, że tak powiem, w tym dzikim lesie, gdzie to jest i powiem, co mniej więcej trzeba zrobić, żeby daną gwiazdkę zdobyć, ale nie wiem, czy to będzie pierwsza, czy to druga, czy to szósta, czy to która. Dobra, to my się zaraz widzimy na pierwszym miejscu. No to na razie, no to pa. W ogóle to chciałam powiedzieć, że właśnie jestem na tym stałym Morganie, ponieważ robię teraz, on ma 15 level, ponieważ robię te zadania z tym, kończę te zadania z żetonem, także sobie zbieram tego żetona, żeby już dokończyć te zbieranie tego, tego misia żetona, czy jak on tam się nazywa, czy tam smoka żetona, się jedno. Także zobaczcie, przy okazji ten Morgan jest super, bo zobaczcie, jakie ma piękne sierść, tak, to znaczy sierść, grzywa i ogon, tak się wydaje, że taka jest bardzo miękka, ale to taka ta mała dygresja. Dobra, to my się widzimy za chwilę, no topa. Okej, dobra. To już jestem w dzikim lesie na posterunku Sekwoi, także idziemy do pierwszej gwiazdki, tam gdzie ona była. Tutaj trzeba, wiecie, wjechać tam, albo to przeskoczyć te pastwisko. O, tutaj. Teraz trzeba przeskoczyć. No ale hop, dobra, przeskoczyłam. I teraz tak, tutaj sobie biegniemy, tutaj sobie biegniemy. Musimy dobiec, zaraz wam pokażę. Tutaj gdzieś, tutaj, tutaj. Tutaj trzeba jechać. O, i tutaj, o, tutaj do tego pnia.
Ok. I teraz tak. Tu, poczekajcie chwileczkę, o. Tu jest gwiazdka, ale ja tą już gwiazdkę mam, także to tak. To jest po prostu kwiatek taki. Zawsze po prostu jest, zawsze tam odrasta ten kwiatek. W każdym razie pierwsza gwiazdka będzie właśnie tutaj w środku, w tym pniu. Pokażę Wam okolice, gdzie to jest. Przepraszam, że tak o. Musicie po prostu tak jak ja jechać. Dobra. Także tu będzie w tym pniu, będzie gwiazdka. O, powiem Wam, o, na mapie. Poczekajcie. O, no to tutaj. To w tym miejscu trzeba się znaleźć. Tam gdzie tu, tam gdzie jestem. Także to będzie, no, jedna z tych gwiazdek. Dobra. Teraz my się widzimy przy kolejnym miejscu. No to na razie. Ok, to my się znajdę, znaczy za chwilę się znajdziemy przy miejscu kolejnej gwiazdki. Będzie jeszcze 6 tych gwiazdek, w każdym razie przy miejscu kolejnej gwiazdki. I musicie się znaleźć teraz znowu na posterunku sekwoi, tutaj u tych, tam gdzie są te dzikie konie. Także idziemy sobie tutaj, tutaj idziemy, idziemy, tu gdzie jest ten balon. I teraz tak, tutaj jak zobaczycie, tutaj są te namioty. I teraz tak, popatrzcie tutaj sobie na miejsce. To jeszcze nie jest miejsce tej gwiazdki, ale żeby znaleźć tamtą gwiazdkę kolejną, to trzeba tutaj pojechać. Tutaj jest tajemnicza ścieżka. Poczekajcie, to się chyba jakoś tak wjeżdżało. Poczekajcie chwileczkę. O, tutaj. O. Zobaczcie, w którym miejscu jestem. To jest właśnie, jesteśmy na tym, tam, o, tutaj są, z tyłu jest ten posterunek sekwoi. W tym miejscu się musicie znaleźć, tutaj, ale tu jeszcze nie ma, tu jeszcze nie jest gwiazdka. I teraz tak, musicie iść do góry po tej ścieżce. Dobra, idziemy tutaj sobie cały czas, idziemy, idziemy. Tutaj idziemy, idziemy. Ja mam dokładnie tam, nie pójdę w miejsce, gdzie jest ta gwiazdka, bo tam trudno trzeba, bo już tą gwiazdkę zrobiłam, więc trzeba by to tam skakać. Tu sobie idziemy, idziemy po tej tajemniczej ścieżce. O, i tutaj. Zobaczcie.
I teraz tak, tutaj dojeżdżamy do tego momentu. Do tego momentu pokażę Wam na mapie. Tutaj, ale to jeszcze nie jest to. I teraz tak, zobaczcie, o, tutaj, tutaj. I teraz tak, tutaj trzeba iść, o, trzeba zwrócić konia i tutaj trzeba iść, albo tam przeskoczyć tutaj. Trzeba i teraz tak, ja tam dalej nie pójdę, ale w każdym razie tu trzeba iść tam za drzewami, zobaczcie, dobra, może pójdę ale tylko do pewnego momentu, dalej nie będę szła. W każdym razie, zobaczcie, tutaj idziemy tutaj za tym drzewem i dalej, dalej tam trzeba przeskoczyć za tą część, że tak powiem, i wtedy będzie ta gwiazdka, albo nie jestem pewna, albo to jest w tym miejscu, ta gwiazdka jest za tym drzewem, albo tam trzeba dalej po skałach poskakać i tam prawdopodobnie będzie kolejna gwiazdka. Także tutaj prawdopodobnie będzie kolejna gwiazdka, ale albo tu, albo tam, dobra. Także tu jesteśmy na tej, przy tej dzikiej ścieżce. No i z tej ścieżki to z powrotem wracacie tak jak jechaliśmy z powrotem, tak trzeba wrócić. A my się widzimy przy miejscu kolejnej gwiazdki. No dobra, to na razie, no to pa. Okej. To jesteśmy przy miejscu, mniej więcej przy miejscu kolejnej gwiazdki. I teraz tak, musicie się znaleźć w tym miejscu. Najpierw. Tu widzicie, macie z tyłu macie ten posterunek sekwoi, a my idziemy do wodospadu. Najpierw Wam pokażę miejsce, w którym ta gwiazdka była. Poczekajcie chwileczkę. A, ja tutaj jestem za wysoko, dobra. Ja trochę niżej zjadę. Dobra, tu się odwracamy. Ok, właśnie. I teraz tak, macie tutaj wodospad. O, jest wodospad. I teraz gwiazdka jest ogólnie, gwiazdka jest pod wodospadem, pod tą spadającą wodą. A wy musicie iść na razie tak, tutaj.
O, i teraz tak. Tutaj trzeba się znaleźć w tym miejscu i trzeba szybko tutaj galopem wbiec w tą wodę i zanim się skończy ta linijka, że tam jesteście za głęboko i tak dalej, to trzeba wtedy kliknąć, no kliknąć po prostu tą gwiazdkę. Ja bardzo dużo razy to próbowałam, chyba nie wiem, z 30. Także tutaj trzeba galopem wjechać i po prostu i tu będzie ta gwiazdka. Po prostu trzeba klikać tam. No po prostu, no i po prostu tutaj inaczej się nie da po prostu uzyskać tej gwiazdki, także my jesteśmy, o, tu docelowo w tym miejscu. Okej, dobra. Także tu będzie tam jakaś trzecia, kolejna gwiazdka w każdym razie. Dobra, a my się widzimy teraz znowu przy miejscu kolejnej gwiazdki. No dobra, to na razie, no to pa. Okej, to jestem w kolejnej, to znaczy mniej więcej przy miejscu kolejnej gwiazdki, to jest tam chyba czwarta. W każdym razie musicie dojechać w to miejsce. No, w to miejsce i teraz tak, jedziecie sobie tutaj. Do wieży wartowniczej trzeba pojechać. Dobra, także jedziemy do wieży wartowniczej. Tam sobie wjedziemy, chociaż nie chce mi się specjalnie. Ogólnie powiem Wam na razie, że kolejna gwiazdka jest w takiej skrzynce, ale nie tej, tylko skrzynce, która tam jest u góry. Tutaj jest taka skrzynka i trzeba nią kliknąć, ona spadnie na dół. Tutaj się znajdzie i wtedy trzeba kliknąć w to, zejść na dół, kliknąć tutaj tą skrzynkę i wtedy dostaniecie tą gwiazdkę, bo ona tak bezpośrednio nie jest widoczna. Dobra, ale na razie my pojedziemy sobie do góry, bo chcę Wam dokładnie powiedzieć, w którym miejscu. W sumie nie, to no właśnie, to często siąść z konia, ale my nie chcemy zsiadać z konia. Tylko idziemy dalej. Ja chcę Wam dokładnie powiedzieć, w którym to będzie miejscu. Ok, to sobie idziemy. Ale jedź, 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 jedź. Ok, ładną muzyczkę mam przy okazji. Przynajmniej nie trzeba muzyki do filmu, <laughs> bo już jest. Dobra. I teraz tak, jesteśmy na samej górze. Ok. I tu idziemy dalej, ponieważ ona tutaj nie jest w środku. Jej tutaj nie ma, trzeba iść tutaj. O, tu sówka wilcza mi przelatuje, także jest super śliczna. Już miałam z nią zdjęcie na Instagramie kiedyś. Moim, w każdym razie idziemy tutaj do tyłu. O, i aż tutaj, o, tutaj, tutaj.
Wiecie, ja już tą skrzynkę, ona tu się ciągle pojawia, ta skrzynka. Ja po prostu mam już tą gwiazdkę, jak widzieliście, także o, to ona wtedy zniknie i tam pojawi się na dole. Dobra. Dobra, to idziemy sobie. Także to będzie krótki taki filmik. Zostało nam jeszcze tam kilka gwiazdek. Okej, teraz żeby tu zejść. Ale to jest nużące. To jest... Ja chętnie by tu po prostu skoczyła, ale było... Zabiła się! I tak dalej, dobra. No, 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 no. Idź, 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 co ty robisz, co ty robisz? A, no oczywiście jak zwykle, no nie wiem, to tak się dzieje, dobra, wsiadamy na konia. Także to nie jest ta skrzynka, tylko po prostu... A, i ta skrzynka, a ona dokładnie, o właśnie, w tym miejscu ona się znajduje. Także jak się nią kliknie, to wtedy się dostaniecie gwiazdkę. Ja tam no oczywiście tej gwiazdki nie dostanę, ponieważ już ją... Jak ta gwiazdka, przepraszam, jak ta skrzynka spadnie z tej góry, to się znajdzie w tym miejscu i tutaj jest wtedy gwiazdka. Ja oczywiście tu nic nie mogę otworzyć, ponieważ ja już tą gwiazdkę dostałam, tą bodajże czwartą. I teraz będzie tam piąta. Piąta będzie ta gwiazdka. Także my się widzimy zaraz przy tej kolejnej, przy miejscu tej kolejnej gwiazdki. No dobra, to na razie, no to pa. Okej. To my mniej więcej jesteśmy w miejscu kolejnej piątej gwiazdki i musicie się znaleźć w tym miejscu. I teraz trzeba, o, pokażę Wam, o, to jest dookoła tutaj. I teraz gwiazdka jest tutaj w tej sekwoi jasnej. Dobra, to sobie pojedziemy. Tutaj po prostu sobie, o, trzeba się po prostu nakierować. O, i tutaj, o, dokładnie w tym miejscu, wtedy znajdziecie kolejną gwiazdkę i po prostu są, no tam klikacie i wtedy jest kolejna, dobra, piąta. Dobra, to my teraz idziemy do szóstej kolejnej gwiazdki i widzimy się na miejscu ostatniej gwiazdki. No dobra, to na razie, no to pa.
Ok, to my jesteśmy mniej więcej w miejscu ostatniej już szóstej gwiazdki w Dzikim Lesie i to jest tak, o tutaj Wam pokażę, tu się mniej więcej musicie znaleźć pod tym krańcem mapy. O, tu jest jezioro w tle i teraz tak, idziecie tu sobie tutaj do góry, do góry, do góry. O, i tutaj, o, zobaczcie, tam jest koniec też mapy i tam jest, i tam jest w dole, tam jest woda i tak dalej. A my w każdym razie tutaj, jak się znajdujecie, o, przy tym konkretnie drzewie, w tym miejscu, to ja tego nie będę robić, ale tutaj trzeba, tutaj i tylko z tej lewej strony, tylko z tej strony, w której ja jestem. Nie, z prawej się nie da, bo tu jest w ogóle zabudowane skałami i tu nic nie ma. Także tu po prostu ja nie będę teraz biegać, bo nie chcę się w to pakować. Tu trzeba być ostrożnym, ponieważ tu się łatwo wpakować w jak to powiedzieć, w strukturę. Także po prostu tutaj się trzeba mniej więcej, no nie wiem, no po prostu gdzieś tutaj musicie się umieścić. Nie, nie. No czekajcie chwilę. Okej, już jestem. W każdym razie tu musicie po prostu się rozpędzić i galopem tutaj wparować po prostu, ponieważ gwiazdka będzie tam, ja tylko tutaj podjadę, ale nie będę tam dalej szła. No właśnie, to trudno pokazać. W każdym razie tutaj trzeba na te skały wjechać galopem i gwiazdka będzie o mniej więcej w tym miejscu. Tam, gdzie Wam teraz pokazuję. Mniej więcej po prostu tu się da po prostu wbiec, ale tu trzeba uważać, żeby tu się nie zatrzymać, bo tu się łatwo wpada w teksturę. Mam nadzieję, że kiedyś to naprawią. W każdym razie to trzeba wparować galopem, wbiec na te skały i tutaj będzie ta gwiazdka ostatnia. Dobra. Także poczekajcie, ja się wycofam. Okej, dobra. Także tak to wygląda. To jest właśnie, to są miejsca 6 gwiazdek. I teraz tak, my się widzimy za chwilę w stajni. No dobra, to na razie, no to pa. Także jesteśmy znowu w stajni, także pokazałam Wam 6 tych gwiazdek. Także tak jak mówię, następny film to będzie te wspomnienia CATHERENE. I to jest jeszcze, i to mam nadzieję, że się wyrobię właśnie do tej środy. Myślę, że się do niedzieli chyba wyrobię z tymi wszystkimi filmami. Także chyba będzie... <laughs> No nic, znowu powiedziałam także. No nic, w każdym razie Następne właśnie będą filmy i potem będzie, po tych filmach będzie, tych zaległych, potem będzie no, te filmy po prostu związane z tym, z nową częścią Dzikiego Lasu i z tymi ogłowami i z tymi sklepami u zwierzątek i no, ze wszystkim, co tam będzie z tą aktualizacją. Mówię, będą dwa filmy, myślę, że z tego co najmniej. No dobra, to na razie, to byłoby na tyle. No to do następnego filmu. Pa, pa, cześć.